No dzień dobry. Nowy nabytek, który pojawił się w ofercie firmy Barton. Model X-Trail 125. Dostawa przyszła w trzech kolorach. Brązowy z białym dołem, szary z białym dołem i czerwony z czarnym dołem. Z uwagi na to, że kolor biały mi nie odpowiadał, więc wziąłem czerwony. Opakowanie łącznie z skrzynią 165 kg, sam skuter 136 kg. Wymiary skrzynki 1980 na 570 na 1270. Tak to mniej więcej wygląda. Jest to dość duże. Karton powyżej 2 metrów, na wysokości gdzieś około 1,5 metra. Teraz będziemy go otwierali, zobaczymy, co jest w środku. Dystrybutor sam jeszcze żadnego nie złożył, nie otworzył, więc jest to tak naprawdę pierwszy skuter w Polsce. Tutaj miałem od razu zamówienie opisane, dla kogo to jest. Także no, stawiam kamerę i zaczynam to otwierać.
No, witam ponownie. Rozpakowałem części. Okazuje się, że w częściach są boczki dookoła reflektorów i prawdopodobnie jakaś góra, która będzie dookoła szyby szła. Pozostałe elementy są pod siedzeniem. Zrobiłem ten błąd, że tak, stacyjkę przekręciłem, nim się pobawiłem, bo jest na jedyneczce. Jak macie ją na jedyneczce, tak jak ją kupicie, to jesteście w stanie otworzyć i wlew paliwa, jesteście w stanie otworzyć siedzenie. Ja niestety zrobiłem tak. I teraz nie da się już tego zrobić. Jest zablokowana stacyjka, ale Patrzcie tak, nasz pilot ma taki mały guziczek tutaj z tyłu. Jeżeli przytrzymamy ten guziczek i wysuniemy, to wysuwa nam się kluczyk. Bardzo fajne rozwiązanie. Kluczyk awaryjny. Kluczyk awaryjny wkładamy w tą szary punkcik na środku. Wkładamy ten kluczyk do oporu. Przekręcamy go do góry i teraz stacyjka nam się będzie obracała. I w jedną, i w drugą. Przynajmniej powinna. O, do góry. I otworzyliśmy. I teraz nie, a to jest w tą stronę, nie? To musi iść w drugą. O. Teraz otworzymy siedzenie. Siedzenie. No trochę się rusza zawias, trzeba będzie zobaczyć, czy go nie dokręcić. Na sprężynce. Miejsce na akumulator jest. No i są jakieś rzeczy. Jakieś plastiki. Widzę, czarne. Coś malowanego na czerwono. Co my tu jeszcze mamy? Trochę różnych śrubek i zaczepów. Końcówka tłumika. Osłona tłumika widzę, bo to nie rdzewka. I jakaś skrzyneczka. Zobaczymy. Rozpakujemy. Będziemy patrzyli, co tu jest w takim razie. Osłona tłumika damy osobną. Postawię kamerę, żeby można było filmować, a zarazem oglądać, co tam jest. Weźmiemy sobie nożyczki i będziemy rozpakowywali. Zobaczymy, co mamy w zestawiku. Więc tak. Najpierw osłona tłumika z plastiku. To sama końcówka, osłona końcówki jakby wydechu. Następny plasticzek. Jakiś bardzo lekki widzę. Ale bardzo przyzwoicie wykonane te plastiki. Mają wtopione w miejscach śrub i styku dokręcania podkładki, także zakładam, że nie będzie to pękało przy przykręcaniu. To akurat mam dobry. Dużą ważność przy tego typu rzeczach. Wagę, no tak powiedzmy. Osłona. Osłona tłumika to jest prawdopodobnie Na 100% tutaj. Czyli te trzy elementy to jest tłumik. Te trzy elementy to jest tłumik. O, jest manetka. I oprócz manetki są jeszcze odważniki. To też jest wykręcony, teraz dopiero widzę. To też nie problem poskładać. Tu jakieś elemenciki lakierowane. Bardzo delikatne widzę. Jak to rozciąć tak, żeby nie podrapać farby. Nie, okazuje się, że jest folia w folii. Więc nie powinno być problemu z ewentualnym rozpakowywaniem. Z tego co wiem, skuter na Polskę jest wyceniony w detalu na kwotę 15 499 zł, czyli 15,5 tysiąca. Nie wiem, czy on będzie w jakiej konfiguracji, ale podejrzewam, że bez kamery. Plastiki jakieś. Zobaczymy, czy one będą. Śrubki. Kartonik jakiś. Co w kartoniku ciekawego znajdziemy? Lustereczka. Dobrze. Dwa lusterka. Prawe, lewe są różne. Gra. I mamy, co my tu jeszcze mamy? Osłona akumulatora, pokrywy i komplet kluczy. I pochłaniacze wilgoci. Nikomu już niepotrzebny. Tak. No, klucze standardowo, jak to w Chińczykach, w woreczku, który zaraz się rozwali. Klucz do świec, dwa klucze, imbus, śrubokręt. Szału nie ma, ale podstawowy zestaw jest. Dobrze, to myślę, że możemy zacząć skręcanie. O, osłona jest na gumce, możemy ją ściągnąć.
Kawałeczek skóry z kaju, którego jest zrobione siedzenie w razie gdyby trzeba było jakąś łatkę zrobić. No, może się przydać. I z drugiej strony drugi kawałeczek taki sam, chyba. Przyczepione na zszyweczkach. No dokładnie. Nie wiem, czy to nie było po to, żeby to nie drgało w trakcie transportu. Zobaczmy. No, stuka, stuka. Ale to by trzeba było odkręcić śrubki. 6 śrubek, ściągniemy cały plastik. Spróbujemy dokręcić to. Ten zawias, mam wrażenie, że on jest niedokręcony. No niestety trochę rzeczy będzie, ale widzę, że na sprężyneczce jest. Ta sprężynka nie bardzo odbija. Teoria fajna. Siedzenie bardzo fajnie wykonane, powiem Wam. Nawet ładne, równe szwy. Materiał też jest bardzo fajny. No dobra, to składamy. Zobaczymy, jakie są śrubki. Jedziemy z tym koksem. Motocykl uruchomiony po wczorajszym dniu. Pierwsze odpalenie, motocykl zaczyna się grzać. Udało mi się skomunikować go z telefonem komórkowym. Na wyświetlaczu mamy nawigację. Wszystkie guziczki podświetlone. Rewelacja, jeżeli o to chodzi. I co największym plusem tego motocykla jest, to chłodnica. Motocykl jest chłodzony cieczą. Lampy fullLED, tak jak mówiłem wcześniej. Czy my spróbujemy zaświecić stopem? Ekran wygląda w ten sposób.
Tak to wygląda. Przed odpaleniem nie włączają się światła, tylko światła pozycyjne. Światła pozycyjne włączają się w ten oto sposób. Muszę wyłącznik zamacać. Uwaga. Także bajer jakiś dodatkowy jest, także większości ludzi się może spodobać. No to by było na tyle. Na razie przebieg 0. Myślę, że po południu zrobimy jakąś pierwszą jazdę.